Oczywiście nie kwestionujemy samej potrzeby ochrony klimatu, prawda? Ona jest potrzebna, to jest jak gdyby rzecz oczywista, natomiast jest dyskusja, w jaki sposób, w jaki sposób tą ochronę prowadzić i czy rzeczywiście zastosowane metody są skuteczne, czy też będą nieskuteczne w, w, w tej, w tej ochronie przyrody, bo wiemy, że jeżeli będziemy na tych obszarach stosowali ochronę bierną, czyli nie będziemy na przykład mogli interweniować w sytuacji zamierania lasu, to może się okazać, że zamiast pochłaniania dwutlenku węgla będą te obszary ten dwutlenek węgla uwalniały.
Generalnie te przeliczenia na skali Unii Europejskiej to jest około, z racji tego ograniczenia użytkowania lasów, to jest około dwieście milionów metrów sześciennych drewna. Należy sobie zadać pytanie, skąd Unia Europejska to drewno weźmie.
Polski model leśnictwa, jak wiemy, no jest pewnym wzorcem dla, dla innych krajów i popatrzeć na inne kraje europejskie, to ta dbałość o zasoby leśne nie wygląda tak super. Między innymi dlatego, że w Polsce istnieją, istnieją lasy państwowe, czyli przedsiębiorstwo leśne, które się samo finansuje, nie jest, nie jest dofinansowywane z budżetu państwa. Jest to przedsiębiorstwo prężne, które ma ponad dziewięćdziesiąt pięć lat. W Polsce funkcjona-, funkcjonują lasy wielofunkcyjne, zrównowa-, gdzie jest zrównoważona gospodarka i wielofunkcyjność.
Żebyśmy to dobrze wszystko komunikowali i nie utracili, nie utracili dorobku wielu pokoleń, które przecież poświęciły leśnictwu swoje życie.